Cześć moi mili, witajcie w trzecim odcinku naszej pięknej serii na Woli Brudnowskiej. Ja wam życzę miłego dnia, miłego oglądania. Zapraszam was na Discorda, TikToka, linki wszystko w opisie macie. Kto nie widział poprzednich odcinków z tej serii lub z innych, to serdecznie was zapraszam. I co, lecimy z koksem, lecimy z kolejnym odcinkiem z tej serii. Ta seria wam się bardzo spodobała, mi w sumie też, więc mam ochotę tutaj pograć. Gramy dzisiaj. Mamy dalej sierpień, ale jak widzicie mam zmienione kolory na czerwony i wierzcie mi, że trochę się jakby wyszedł nowy farming, bo to taki fajny design i fajnie daje takie odświeżenie farminga, bo ten taki, nie wiem, niebieski, taki niebieskowaty mi się trochę przejadł. Jak widzicie, Zmaj jest schowany w tej wiacie, nie w tej swojej, gdzie stoi zawsze, czyli tuti tuti, ale żniwa jeszcze nie są skończone, a stwierdziłem, że lepiej go schować tutaj, bo zaczął padać deszcz, więc mówię, go schowam tu, nie będę się wjeżdżać i ten. No w przyszłości mogę zdradzić, że jak będzie większy kombajn, to on będzie tutaj stał. Zmaj tutaj naprawdę wygląda fajnie. Ale ja już nie przedłużam. Wsiadamy do Zetorka, bo dzisiaj akcję sianokosy. Dzisiaj pojeździmy naszymi dwoma ciągnikami, którymi aż tak dużo się nie porobiłem, bo 60 jeszcze nic, a Zetorem tak naprawdę tylko podjechałem. Nie wiedzieliście, co się stało? Uważam, że Zetor z tą koszerką naprawdę fajnie wygląda. Trochę na wsi sąsiadów jeszcze jest cisza i spokój. Także w kolejnym odcinku, o tutaj sąsiedzi mieszkają, tutaj cisza i spokój. Dobra. Także w kolejnym odcinku będzie siewy rzepaku. Tak sobie. Albo będą siewy rzepaku, a jeżeli nie będę siał rzepaku w tym sezonie, to po prostu przewinięty będzie czas do września. I we wrześniu dwa odcinki. Kukurydza będzie też we wrześniu, to też trzeba ogarnąć. I tutaj piękne, pamiętne gospodarstwo od Oskara, od Acemana, którego serdecznie pozdrawiam. Bo tutaj jego gospodarka się znajdowała, jak robiliśmy na Woli Brudnowskiej serię.
Niedługo mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach już zobaczycie tą karteczkę, o której wam gadałem. No, piękna kosiarka kuchni. W przyszłości może się kupi przednią z kuna i będzie naprawdę fajny zestaw. Trzeba uważać, bo to drzewo pierdyknąć. Ogólnie mapa bardzo fajnie, przyjemnie się na niej gra. Jakieś tam błędy niby czytałem, że ma, ale to takie wiecie. Jakoś nie zwracam na takie coś aż takiej wielkiej uwagi. To jest fajna mapa. Nie ma ruchu drogowego, nie działają niektóre tekstury, więc to jest akurat, te tekstury to jest minus ruch drogowy, to z jednej strony minus, normalnie by to mi nie przeszkadzało, tu trochę bardziej, bo to jak wam mówiłem, chcę taką sobie zrobić serię luźną, że tutaj chciałbym, żeby ktoś powystępował, mam nadzieję, że w kolejnym odcinku już ktoś tutaj powystępuje. Ja też niedługo usiądę tutaj, nie dzisiaj, też w sumie dzisiaj jeszcze przed pracą, bo jeszcze mam o 14 wyjazd do 3 godziny taki. Więc jak wrócę nawet, to może tu usiądę, bo wczoraj nagrałem jeszcze zielonkę, zielonkę ogarniętą, zostałem tak, to już biłem jeszcze w nocy i ogarnąłem, no, co ogarnąłem? Ogarnąłem już save'a, wszystkie prace tutaj pokończyłem. Piękny jest ten Zetor. Więc biłem wszystkie prace, które miałem dokończyć, to dokończyłem. No i co? No i mam do ogarnięcia jeszcze, tak naprawdę było do ogarnięcia co? Trzy rzeczy, wtedy tylko jednej rzeczy na razie nie ogarnię, bo niestety Oskar usunął mi save'a z kolonii, a myślał, że go pobrałem, go nie pobrałem, no i nie mogę go pobrać. Więc chyba dzisiaj kolonii nie będziemy nagrywać. Pewnie innego dnia, aczkolwiek nie wiem. Więc sobie może wbiję i naszą piękną serię no co? Na naszą piękną bożą serię. Z zamiedzy i skończę to, co ja mam skończyć. I będzie cacy. Idealna kosiarka pod Zetora to była, to jest zakup pod Zetora idealny.
W następnym odcinku do siewy, ja jeszcze będę jeszcze, czy będę siał rzepak, czy rzepak odpuszczę i będę siał sezon przerwę od rzepaku. Nie wiem, ale na pewno będę następny odcinku siewy. Tylko nie wiem, czy wrześniowe już, czy sierpniowe. Ale w sumie siewy to siewy, nie? No daj mi coś, ale już trochę lepiej się czuję teraz, tylko gardło tak delikatnie mnie boli. O, tu piękna gospodarka zasłona. Jezus, to były piękne czasy dziewiętnastki. To też już była też końcówka dziewiętnastki. Chociaż nie, to było w styczniu 2021. No, czyli ostatni okres FS-a to był 1 stycznia w live Aceman tworzył gospodarkę. Czyli to był początki końca farminga. Początki najlepszej serii, czyli od Woli się zaczęło przejść na Wysokie Brodno. To były piękne czasy. Ale ten Zetor jedzie tylko 30 na godzinę, ale to taka dygresja.
Na razie wiecie co, ja wjadę sobie na farmę i pojadę sobie zgrabić, zobaczę, ile minut będzie odcinka, czy wjeżdżać i prasować, czy co? Więc ja sobie tutaj tak zajadę. Wchodzimy za torkę, wsiadamy do bestii. Taki mądry Maciek, bo ty musisz skręcić. Tylko żebyś nie zahaczył nic w naszym pięknym Bożej z maju, który tutaj został na gospodarce. Opór włączamy. No ale zgrabiarka bardzo fajna, fajny zestaw. Taki Kun. Kuchanowski. Dawajcie, bo tu się coś chyba jeszcze rozkłada. Nie, on to się nic nie rozkłada, tak ma być. O Jezu, ale zmiana biegu tutaj fajnie idzie. Czekajcie. Otworzę sobie. To będą sionek trząnką zrobione akurat.
Dobra. Dobra, ale to fajnie zmienia. O Jezus, zaraz coś się zakleszczy. Więc mam Państwa jest przyzwyczajony do GPS, to tak trochę ciężko jest, aczkolwiek fajnie. Ja powiem, że GPS-a w 19 w ogóle nie używałem, no bo pod koniec. W 22 no to też jak no od początku, bo wyszedł na początku, chciałem powiedzieć, że w 25 też nie będzie GPS-a, ale zapomniałem, że on ma być w oryginale, w podstawce już. Taki GPS ma być. Mam nadzieję, że on dobrze działa. Byłem nad tym zestawem. Jest porządnie. Kurde, zapomniałem, że muszę w tamtą stronę jechać. W jedną stronę zgrabiam, nie? Dobra, w dół.
Trzeba to sianokosze zrobić tylko dlatego, że im szybciej ja je zrobię, to one jeszcze udorosną na drugi pokos. Więc jakiś zapas będzie. Mogę zrobić teoretycznie to w siano, bo skoro kukurydza będzie na kiszonkę, ale stwierdziłem, że chyba w kolejnym odcinku będziemy kupować krowy już. Czy ja bym chciał kupić w kolejnym odcinku krowę, tak miałem powiedzieć. Tamte drugie zrobimy na siano, o. Poczekajcie, o. O tak z góry, o, tak będzie lepiej, tuti, tuti. Jedziemy. Jezus, urwie mi to zaraz w tym ciągniku. Mam nadzieję, że mnie dobrze bo mam trochę daleko mikrofon zauważyłem. Ile 17 minut odcinka, nie, tylko tą łąkę skosimy, szybkie sianokosy będą. Jo, no nie będę przedłużał, tu mnie jeszcze zostało dobre 5 minut zrobione. Ogólnie mam jedno pole rzepaku, ale stwierdziłem, że rzepaku nie będę tutaj kosić, więc sobie wykoszę poza odcinkiem. I najwyżej wam ten... I co najwyżej? No i najwyżej wam po prostu powiem, ile tam sypał, bo chcę tam na kolejnych odcinkach jechać pracować, nie? No jeszcze. Więc lada moment muszę pogarniać sobie wszystko pod przyjazd, ale lecisz też z nasionami, więc muszę kilka rzeczy pogarnąć.
Dobra, to jeszcze zostało to... A, to szybko będzie zgrabione i cacy. Podwójna po 60 jest, więc... Spodziewam się, że zgrabianie tyle czasu mi zajmie.
Dobra, ostatni przejazd. Sprostuję to poza odcinkiem. I owinę też poza odcinkiem, dlatego że się boję, że się zepsuje, że owijarka mi nie działa za dobrze. Jeżeli będzie działać, no to będzie mówiła w następnym sezonie już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pokosów tu wyszło. No pewnie większą zgrabiarkę to bym zrobił to w 3-4 max. No ale no trzeba będzie kiedyś zarobić na taką zgrabiarkę. Na razie mamy trochę nowszą skuna, ale no nie jest jakaś szeroka, bo ona ma 2,8 metra bodajże. No i jak widzicie, już naprawiłem, nie mam... Cofnę się znów w czasie. Tam. Idziemy na farmę. Boże, jak wyszło, jak mi przeszło, jak dzik z majsą. Ty to też... Nie, nie gadaj, że tu foła nie miałem 30. Nie, miałem to już tak krzyknęła mi podoba, dobra. Nie wiem. Dobra, tu na razie postawiłem nasz piękny zestaw. Nasza piękna 60. No i co? No i my będziemy kończyć ten odcinek, ale ona ładnie się presentation tutaj. Wiatr wieje, to widzicie, rusza się wszystko. No i co? Fajny odcinek, szybkie, szybkie sianokosy. Zaplanowałem się w trzecim odcinku sianokosy i były, więc to czekajcie na czwarty odcinek. Mam nadzieję, że nie będzie przerwy, bo muszę ogarnąć sobie osobę na czwarty odcinek i na piąty też, więc mam nadzieję, że przerwy z tej serii zbyt długiej nie będzie. Mam nadzieję, że w ogóle nie będzie, że się to szybko uda nagrać i po prostu wy to zobaczycie później, dlatego że mam inne serie do wrzucenia. Ale jak wam się ta seria podoba, to zostawcie łapkę w górę i subika, bo mnie to zmobilizuje do nagrywania dalej.
Pod wyświetlenie, jak widać, wam się ta seria podoba, możecie napisać komentarz, to też mnie bardzo usatysfakcjonuje. Zapraszam na odcinek z kolonii, bo to był jeden z ważniejszych odcinków z kolonii, ogólnie z jakiejś serii. No i co? Ja wam życzę jeszcze miłego dzionka, nie wiem, kiedy to wrzucę, chyba na weekend, ale nie dam się ręki uciąć, albo życzę wam miłego poniedziałka, albo miłego weekendu i co? Wbijcie Discorda, TikToka, wszystko linki w opisie, do sąsiadów wbijcie i co? Do następnego, trzymajcie się, nara.